Ile razy jeszcze się poddasz? Obejrzysz ten film, coś w tobie drgnie. Napiszesz do mnie, pokażę ci drogę, dam ci narzędzia, powiem ci, co robić i co. I znowu się wycofasz, znowu przegrywasz, znowu wracasz do starych schematów. Do wygodnego jedzenia, które cię niszczy, do bezpiecznego życia, które cię zabija. Bo tak jest łatwiej. Bo tak już znasz. Ale jeśli nic nie zmienisz, nic się nie zmieni. Dosyć wymówek, dosyć pierdolenia, że ciężki okres, że musisz dojrzeć, że to nie ten moment. Jeśli chcesz zacząć, to zapisz się na siłownię i napierdalaj ciężary. Rozpisz plan i realizuj go skrupulatnie, dzień po dniu. Przestań kupować gówno i zacznij jeść mięso jak człowiek. Przestań scrollować syf i skoncentruj się na jednym celu. Odzyskaj kontrolę nad sobą, nad swoim ciałem, nad życiem. Nikt nie przyjdzie cię uratować, to ty musisz wstać, ty musisz zdecydować, ty musisz działać. Masz mnie, masz projekt sukces, a teraz masz wybór. Znowu się poddasz, czy w końcu zaczniesz wygrywać? Nie ma silniejszego dowodu na twoją wolność niż to, że robisz to, co trudne, mimo że nikt nie patrzy. Marek Aureliusz. Udostępnij ten film komuś, kto znowu wraca do starego bagna. I jeśli ty też masz dosyć przegrywania, rusz się, działaj i żyj jak człowiek.